Dzień dobry. Witam Państwa wszystkich serdecznie. Witam Was, oglądacze i oglądaczki, <clears throat> widzowie. Dzisiaj porozmawiamy sobie, <clears throat> przepraszam bardzo. <clears throat> Dzisiaj porozmawiamy sobie o papierosach, o tym, jakie są korzyści z tego, moje korzyści, co ważne, z tego, kiedy ja przestałem palić papierosy, czyli jakie korzyści zdrowotne, energetyczne, relacyjne osiągnąłem. Na koniec podam też takie przykłady dobrych stron palenia papierosów, które dzisiaj widzę, takie, że one są w jakimś tam stopniu takie, a nie inne. Więc zaczynajmy od takiej krótkiej listy takich benefitów, bardzo fajnych sytuacji, które mogą się wiązać z tym, jeśli zdecydujesz się rzucić palenie. To był pierwszy powód, dla którego ja zdecydowałem palenie, bo zdecydowałem się rzucić palenie, dlatego że to był powód energetyczny, czyli ja zdecydowałem się rzucić palenie, żeby mieć więcej energii. I to jest powód numer jeden. Doświadczysz niesamowitej ilości energii, doświadczysz tego, że twoje ciało, twoja wydolność, energia zwiększa się w sposób naprawdę niezwykły, niesamowity. To jest benefit numer jeden. To była moja motywacja, ponieważ ja przestawałem palić na jakiś czas i najczęściej potem gdzieś tam po prostu wracałem do tego palenia. Natomiast wiedziałem, że jest to niesamowicie inny rodzaj energii, że papierosy zamykają mnie energetycznie w jakiś taki dziwny, dziwny sposób. Wtedy tego jeszcze nie rozumiałem. Dzisiaj wiem, jak to dzieje się energetycznie i jak nasza energia i nasza aura reaguje na ten dym. Później mamy drugą taką korzyść, którą ja, to też była moja decyzja, żeby ja po to rzuciłem, po to, żeby być wolnym. Paląc, czy mając jakieś szkodliwe inne uzależnienie, ale mam takie wrażenie, że papierosy są bardzo absorbującym uzależnieniem. One nie powodują większych szkód w życiu, może takim, prawda, dla naszego, jest to w pewien stopniu akceptowalne społecznie, bardziej niż zażywanie narkotyków na przykład.
O czym to ja mówiłem? Na poczucie wolności, jakie masz. Tą wolność, jaką masz w sobie. Ta wolność pozwala ci po prostu uwalniasz się od przymusu palenia. Uwalniasz się od tej takiej zniewalającej czynności, która pozbawia cię zdrowia, energii, pieniędzy. Jesteś od tego uwolniony, uwalniasz się od tego całego mechanizmu sięgania po fajkę, sięgania po tego papierosa. To jest naprawdę niesamowity taki skok dla twojej wolności. I to mogę ci w 100% szczerze powiedzieć, że dokładnie tak to wygląda, że poczucie wolności jest niesamowite. Kolejną takim benefitem to jest lepszy smak. Rzeczywiście jest tak, że smak i zapach i w ogóle zmysły się mocno wyostrzają, kiedy rzucasz palenie, kiedy przestajesz palić. Z początku one są takie może trochę przytępione, z początku może być jakaś chrypka, jakieś coś, ale kilka dni tak naprawdę i pozwalasz sobie na to, żeby te zmysły wracały do takiego twojego, do powiedzmy ustawień fabrycznych, czyli zapach, smak potraw się zupełnie zmienia i staje się taki bogactwo przypraw przy jedzeniu makaronu staje się takie po prostu niezwykłe, niezwykle, niezwykle energetyczne. Kolejnym benefitem jest to, że ja, jak rzuciłem papierosy, zacząłem się bardziej wysypiać, czyli ponieważ tego tlenu w organizmie generalnie jest więcej wtedy, nie masz tak dużo tego tlenku węgla, to ja zacząłem się wysypiać. Zacząłem się wysypiać, ponieważ toksyny z mojego organizmu, które były spowodowane tym paleniem, one nie lądowały gdzieś tam w jamie ustnej i aż w takiej ilości. Organizm oczywiście do dziś tam się oczyszcza z różnych toksyn, które mamy jeszcze w naszym otoczeniu, ale pamiętam taki ten kapeć taki energetyczny, ten taki placek, który mają palacze w ustach, to jest nic innego jak po prostu różne substancje, które są szkodliwe, metale ciężkie, które są zawarte w papierosach, które w nocy po prostu z chwilą, kiedy oddychasz, one po prostu podchodzą tutaj i cały tutaj język, cała jama ustna jest pełna tych właśnie metali ciężkich i stąd ten niesmak i taki zapach, który jest trudno tutaj wytrzymać, <laughs> że tak powiem, nawet samemu swój często. Ja na to mam taki sposób i polecam go bardzo serdecznie, żeby w ogóle jak palisz czy nie palisz, to płucz sobie rano przed myciem zębów zęby czy jamę ustną olejem słonecznikowym. Może być taki normalny, nie tłoczony na szeroką skalę, na ciepło. Taki, ja słyszałem, że najlepszy jest Bartek, dlatego też kupuję Bartek, czasami jakiś inny, ale ten olej kupuję i używam go do płukania jamy ustnej i to fajnie robi na to, żeby te metale gdzieś tam ciężkie z tego właśnie porannego takiego zaspania wyjąć. Kolejna rzecz, kolejny taki benefit z tego zrzucenia palenia to jest to, że twoja skóra, twoje ciało, twoja skóra, włosy, paznokcie, całe twoje ciało zaczyna wyglądać inaczej. Twoje ciało staje się odżywione, twoje ciało staje się żywsze, ma więcej energii, ty masz więcej energii, więcej tlenu, więc twoje ciało naprawdę staje się bardzo wdzięczne i po prostu nie masz takich zmarszczek tutaj. Jak masz brodę, to gdzieś tam tutaj nie ma takich żółtych plam. Ja miałem, jak miałem brodę i paliłem dużo papierosów, jeszcze takie skręcane, to wtedy miałem tutaj właśnie gdzieś tam te wąsy takie zawsze takie rudawe trochę, chociaż blondyn jestem. Natomiast na pewno jest to dla twojego ciała, dla twojej skóry, jeśli jesteś kobietą, to w ogóle bez dwóch zdań. Kolejny benefit to jest kondycja fizyczna. Jeżeli ćwiczysz, jeżeli biegasz, jeżeli chodzisz na siłownię, to doskonale wiesz i rozumiesz na pewno to, że jest to bardzo ważne, żeby mieć przy tych sportach przynajmniej takich aerobowych, czyli tak jak skakanka, u mnie akurat tam na tym parasolu wisi moja skakanka, czy przy bieganiu, czy nawet przy takich po prostu sportach siłowych również jest potrzebna po prostu wytrzymałość i no ten próg tlenowy byłoby dobrze, jakby był wysoki. Nie, tutaj na pewno jeśli rzucisz palenie, to możesz to po prostu odczuć. Ja ze swojej strony pamiętam jedną z takich moich decyzji, która przyspieszyła bardzo rzucenie palenia, było to, że oczywiście ta decyzja dojrzewała. Ja już mówiłem, że to było 20 lat procesu, natomiast jednym z takich właśnie bardzo mocnych motywacji to było to, że ja się spotykałem z trenerem personalnym i któregoś dnia ten trener personalny, pozdrawiam Cię Janusz, wziął mnie na schody, tutaj niedaleko są takie schody, pobiegliśmy tam i tam po prostu biegałem po schodach, zbiegałem na dół, jakimiś tam gumami trenowałem, ćwiczyłem i I tam pamiętam ten dzień, że po prostu myślałem, że płuca swoje własne wypluję i po prostu wezmę kogoś, żeby je zmiótł na szufelkę. No nie byłem w stanie po prostu po tych schodach biegać. A wiem, że to było spowodowane właśnie tym, że przed tym treningiem wypaliłem papierosa i to jeszcze bez filtra. Więc no to było też właśnie taka decyzja, która też bardzo mocno wpłynęła. Słuchaj, no korzyścią ogromną jest to, że masz więcej czasu. Że masz więcej czasu dla siebie, że masz więcej czasu. Tak naprawdę licząc nawet te 4 minuty na papierosa 20 razy 20 to jest 80 minut dziennie na samo palenie. Biorąc pod uwagę to, jak pracujesz gdzieś, to schodzisz po schodach albo zjeżdżasz windą, albo wychodzisz na tego papierosa. Robią się to naprawdę bardzo grube minuty, czy dla Twojego życia prywatnego, czy dla Twojego rozwoju, czy dla Twoich relacji. Uzyskujesz bardzo dużo czasu na to, żeby móc czytać książki, na to, żeby móc, nie wiem, ćwiczyć, na to, żeby móc robić inne takie rzeczy, które pomagają Ci w jakiś sposób, więc to jest naprawdę to, co bardzo Ci pomoże. Czas, który zyskujesz, czas jest... To Einstein zdaje się, że powiedział taką jedną rzecz. Wszyscy starają się zabić czas, ale nikt nie myśli o tym, jak go wskrzesić. Coś w ten deseń, nie wiem, czy dokładnie, może coś tam nie przekreśliłem, ale to jest właśnie tak, że zyskujesz bardzo dużo czasu. Czas jest czymś, co jest bezpowrotnie, można powiedzieć, mija. Chociaż wiecie, że znowu z takiego dużego, takiego pięknego, duchowego poziomu, no to tak naprawdę nie ma czasu. No to oczywiście studiując, kontemplując, czy czytając odpowiednie książki, można tego doświadczyć, że życie wydarza się tu i teraz. Niezaprzeczalnie tak jest. Natomiast właśnie zyskujesz, tak po ludzku patrząc, na pewno te wszystkie minuty sumując, zyskujesz około godziny, zależy ile palisz, do 2 godzin czasu. Także no, szybko licząc, naprawdę masz to dziennie 2 godziny, tygodniowo 14 godzin, miesięcznie 60 godzin, rocznie 60 razy 12, policz sobie. To jest naprawdę ogromna, ogromna liczba. Dodatkowo też tak procentem składanym można policzyć liczbę tych pieniędzy, które wydajesz na palenie, bo to jest kolejny benefit. Oczywiście zdrowie, energia to są takie rzeczy, które są dla nas oczywistym. Natomiast bardzo często ludzie chcąc rzucić palenie, i to jest całkiem okej, ja tego nie oceniam, motywacją są pieniądze. Motywacją są pieniądze. Zwróćcie uwagę, jak to jest, że jest tyle jest negatywnych skutków palenia, z czego doskonale sobie zdajemy sprawę, ale tak naprawdę jedyną motywacją jest to, że będziemy mieli więcej pieniędzy. I tutaj jest to kolejna właśnie rzecz, że Dokładnie tak, że papierosy powodują to, że tych pieniędzy masz zdecydowanie mniej. Jeżeli jesteś wolny finansowo czy bogaty, to w porządku. Super, gratulacje. Natomiast 15-16 zł dziennie, 15 zł przyjmijmy cenę, razy 30 dni w miesiącu to jest średnio, to jest 450 zł, razy 12 to jest 5400, powiedzmy, w takich granicach się to zamyka, jeśli chodzi właśnie o rok, więc no cóż, jest to naprawdę znaczna kwota. Tutaj jeszcze kwestią jest to, że na pewno masz więcej pieniędzy, masz więcej energii, masz więcej zdrowia, ale na pewno odczuwasz większą przyjemność z seksu. Masz większą, wyczuloną, w ogóle wyczuwasz bardziej energię, a jednocześnie to spełnienie seksualne jest naprawdę niesamowite. Jeżeli jesteś mężczyzną, to przestajesz mieć jakiekolwiek problemy z erekcją. No naprawdę pod tym względem wyczulenie na różne subtelne energie też jest większe, więc to jest kolejny benefit. To twoje życie seksualne może po prostu ulec albo ulepszeniu, albo jakiejś transformacji. Podzielę się teraz z tobą takimi korzyściami z palenia, tak jak wspomniałem. Więc korzyść numer 1. No to może teraz przejdźmy do korzyści numer 2. Dobrze, to teraz korzyść numer 3, 4, 5, 6, 7 i reszta pozostałych.
Tak, i to by było na tyle z korzyści. Generalnie można powiedzieć o kilku mitach, ale o mitach związanych z tym, co papierosy mogą Ci dać, to dam Ci info w kolejnym filmie, a tymczasem życzę Ci wszystkiego, co jest zgodne z Twoim najwyższym dobrem i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Cześć.